To są najnowsze zdjęcia z 3I/ATLAS z wczoraj. I jestem całkiem pewien, to jest w rzeczywistości to najbardziej szokująca anomalią, jaką widzieliśmy w tym obiektu, ponieważ tylko możliwe wyjaśnienie do teraz było, że to jest rozpadają się. Więc w tym filmie przełamuję wszystko, co wiemy o tym, co faktycznie dzieje się z 3I Atlasem. Więc zacznijmy najpierw, porozmawiajmy o, dlaczego wszyscy był przekonani, że to powinno być fragmentować lub rozbijanie, a następnie będziemy porozmawiamy o tym, co najnowsze obrazy faktycznie. Więc w 9 listopada przechwyciliśmy te zdjęcia pokazujące ogona i w stronę Słońca ogon rozciągający się miliony kilometrów. Jednakże dla komety gaz przepływają tylko około 1300 milionów kilometrów godzinę. To dość wolno jak na przestrzeni kosmicznej. Więc dla ogony do rozciągnąć miliony kilometrów z prędkości, kometa będzie potrzebowała być strzelać gaz w sposób ciągły w celu kilka, kilka, kilka miesięcy. Ale zdjęcia z zaledwie kilku, kilku dni wcześniej pokazało absolutnie żadnego ogona w ogóle, który jest tylko jednym z dziwnych części dotyczących ogony. Kometa potrzebowałaby potrzebować około 1060 km kwadratowych kilometrów powierzchni absorbujący pochłaniającej światło słoneczne. To jest to samo jak sfery 23 km średnicy. Ale Hubble zmierzył 3 Atlasu Atlas w tylko 5,6 km szerokości. Obliczenia wykazały nam, że potrzebne być 4 razy większy niż to, co to był. Więc tak obliczyliśmy, jak dużo materiału te ogony muszą przenoszone, zabierać z 3 Atlasu Atlas. I liczby są dość szokujące. Szacunki wskazują nam Atlas 3 Atlas ma być przegrać około 50 miliardów ton materiału miesięcznie, miesiąc, co jest dość niepokojące, biorąc pod uwagę przedmiotu ma ważyć tylko około 33 miliardów ton. Ale czy mamy faktycznie widzieliśmy to wcześniej? Kometa Shoemaker-Levy 9 rozpadł się w 1992 i włączna kwoty materiału, który zostało, była znacznie niż to, co myśleliśmy oryginał, pierwotna kometa. Jednak to doskonale sens, gdy zrozumieliśmy to zepsuło w XXI różnych części. Te części następnie mają większą powierzchni dla przez dopowodować więcej lodu do zamienić się w gaz, tworząc więcej widoczne strumienie i smugi. Więc tylko jedyna logicznym wyjaśnienie dla 7 odrzutowców widocznych w 8 i oraz ogromny wielomilionowa kilometrów ogony w listopadzie 9 listopada zdjęcia było, że 3 Atlas fragmentował na różnych części, ponieważ istnieje, nie ma możliwości, aby obiekt stały stracił więcej masy niż waży. Porozmawiajmy więc o tym, co faktycznie ujawniają nowe zdjęcia.
11 listopada dwójka astronomów, David Jewitt i Jane Luu, skierowała teleskop na Wyspach Kanaryjskich na 3I/ATLAS. Kiedy opublikowali swoje odkrycia, nadali mu bardzo prosty tytuł 3I/ATLAS Still Single, 3I/ATLAS nadal w jednym kawałku. Nie rozpadł się więc na kawałki, nie uległ fragmentacji, nie rozrzucił wszędzie odłamków. Ale oto co sprawia, że te zdjęcia są tak ważne. Nie tylko spojrzeli i powiedzieli, tak, nadal jest w jednym kawałku. W rzeczywistości zmierzyli i przeanalizowali wszystko szczegółowo. Zdjęcia pokazują, że 3I/ATLAS znajduje się około 1,5 jednostki astronomicznej od Słońca. To około 214 milionów kilometrów i nieco ponad dwie jednostki astronomiczne od Ziemi, która znajduje się w odległości około 338 milionów kilometrów. Obserwowali obszar wokół komety o szerokości około pół miliona kilometrów. Obserwowali więc ogromny obszar, aby znaleźć jakiekolwiek oznaki rozpadania się. Znaleźli jedno jasne jądro. Jest to stałe centrum komety. Wokół niego znajduje się aktywna, świecąca chmura gazu i pyłu zwana komą. Koma ma złożony kształt i zawiera różne struktury. Zauważyli dwa ogony skierowane w przeciwnych kierunkach, tak jak widzieliśmy na poprzednich zdjęciach. Jeden ogon wskazuje prawie bezpośrednio w kierunku Słońca. Zmierzyli jego kąt na około 100 gradów. Słońce znajdowało się pod kątem około 115 stopni. Tak więc ogon ten wskazuje Słońce z różnicą tylko około 9 km. Nazywa się to antyogiem i jest to zjawisko dość rzadkie, ale nie niemożliwe. Drugi ogon wskazuje w kierunku przeciwnym do Słońca, pod kątem około 300 grad. Aby znaleźć fragmenty, zastosowano różne techniki przetwarzania obrazu. Rozciągnięto jasność, sporządzono mapy konturowe, zastosowano fałszywe kolory. Obraz oglądano w pierścieniach rozchodzących się od środka na zewnątrz. Każda z wypróbowanych technik miała na celu znalezienie nawet najmniejszych fragmentów, jeśli takie istniały. W raporcie wyraźnie zaznaczono, że na zdjęciu nie widać żadnych śladów fragmentacji. Gdyby 3I/ATLAS rozpadł się na 16 fragmentów, jak sugerowały obliczenia matematyczne, fragmenty te rozprzestrzeniłyby się. Byłyby widoczne, pozostawiłyby ślady. Jednak zdjęcia nie wykazały niczego takiego. Nie twierdzimy więc tylko, że obiekt wygląda na spójny. Twierdzimy, że astronomowie dokładnie zbadali ogromny obszar wokół niego, stosując wiele metod analizy i nie znaleźli żadnych dowodów na jakiekolwiek rozpadnięcie się.
Należy pamiętać, że obiekt ten właśnie przeszedł przez najbardziej intensywną część swojej podróży. 29 października znalazł się najbliżej Słońca. Został podgrzany do ekstremalnych temperatur. Spodziewaliśmy się, że samo naprężenie termiczne spowoduje jego pęknięcie. Ciśnienie wyrzucanego gazu miało go rozerwać na kawałki. Jednak 2 tygodnie później nadal jest to jeden solidny obiekt, aktywnie wytwarzający ogromne strumienie w wielu kierunkach. Jeśli więc obiekt ten jest rzeczywiście naturalny, co moim zdaniem ma miejsce, naukowcy muszą wyjaśnić, jak jest to fizycznie możliwe. Oto teorie, które mam na ten moment. Wiemy, że 3I/ATLAS jest prawdopodobnie o miliardy lat starszy od całego naszego Układu Słonecznego. Być może ma 7 miliardów lat, a może nawet 10 miliardów. Przez te miliardy lat kometa przemierzała przestrzeń kosmiczną narażona na działanie promieni kosmicznych. Są to cząstki o wysokiej energii, które uderzają w obiekty i zmieniają ich skład chemiczny. Można to porównać do promieniowania, które przez miliardy lat powoli gotuje powierzchnię. Teleskop kosmiczny Jamesa Webba odkrył coś interesującego, co potwierdza tę teorię. 3I/ATLAS zawiera znacznie więcej dwutlenku węgla w stosunku do wody niż normalne komety. Około 8 razy więcej niż wynosi zwykle. Może to wynikać z faktu, że promienie kosmiczne przez miliardy lat przekształcały tlenek węgla na powierzchni w dwutlenek węgla. Promienie kosmiczne mogły również stworzyć dziwną, chrupiącą warstwę na powierzchni. Skorupa ta może powodować sublimację lodu pod spodem w naprawdę dziwny sposób, którego nigdy wcześniej nie widzieliśmy. Być może tworzy ona kanały lub kieszenie, które dają komecie znacznie większą powierzchnię niż ta, którą widzimy z zewnątrz. Inną możliwością jest to, że być może nieprawidłowo obliczamy potrzebną powierzchnię. Być może sublimacja może zachodzić szybciej niż nam się wydaje w określonych warunkach. Być może strumienie nie przenoszą tak dużej masy, jak sugerują obliczenia. Liczba 50 miliardów ton miesięcznie została uzyskana na podstawie obserwacji wielkości i jasności ogonów oraz obliczeń wstecznych mających na celu ustalenie, ile materiału musi się tam znajdować. Być może jednak ogony po prostu bardzo dobrze rozpraszają światło słoneczne. Być może wydają się większe niż są w rzeczywistości pod względem masy. Gdyby rzeczywista utrata masy wynosiła tylko 5 miliardów ton miesięcznie zamiast 50 miliardów, liczby byłyby znacznie bardziej prawdopodobne. Nadal byłaby to wartość ekstremalna, ale przynajmniej możliwa dla obiektu tej wielkości. Problem z tą teorią polega na tym, że naukowcy od dziesięcioleci obliczają utratę masy komet w ten sposób. Metoda ta sprawdza się. Jeśli więc nagle okazuje się ona błędna w przypadku trzech komet Atlas, musimy zrozumieć, dlaczego tak się stało. Jeśli obejrzysz film do końca, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej aktualności.